Animal Well to platformówka z elementami logicznymi stworzona przez Shared Memory dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Produkcja pojawiła się między innymi na Nintendo Switch, PlayStation pięć oraz P C. Jako bliżej nieokreślona kulka przypominająca nieco uboższego brata Kirby zwiedzać będziemy tajemnicze podziemia, kolekcjonować porozrzucane przedmioty, rozwiązywać dobrze zaprojektowane zagadki logiczne i próbować przetrwać, nie dając się pożreć przez różne dziwne potwory. Gra powstawała przez wiele lat i została zaprojektowana na autorskim silniku Billy'ego Brasco. Na pierwszy rzut oka widać zaawansowane renderowanie, nieźle zachowuje się również oświetlenie, jak i poruszająca wokół nas woda. Cała przygoda nie jest zbyt długa, a my w trakcie jej trwania odwiedzać będziemy różne pokoje, skakać po platformach i unikać pułapek, eliminować pojawiające się duchy przy pomocy dynamitu, kolekcjonować porozrzucane kawałki mapy, otwierać zamknięte wrota i inne tego typu rzeczy. Czasami trzeba trochę pogłówkować, stanąć i dobrze przyjrzeć się planszy, zwabić jakiegoś gryzonia, aby przy jego pomocy wskoczyć na wyższą półkę, czy wracać we wcześniej odwiedzone miejsca, aby wykorzystać tam jakiś przedmiot. Kontynuując zabawę, przyjdzie nam kontrolowanie jeża, aby za nas wciskał żółte przyciski, przełączać dźwignię w odpowiedniej kolejności, aby pojawiły się klocki, na które wskoczymy. Jest tu masa skakania i zdarzają się niekiedy wymagające momenty, nieco zabawy fizyką kontrolując odbijającą ciecz. Wraz z postępami trafimy na cięższych przeciwników w postaci bossów, ich celem będzie zepchnięcie nas w przepaść, a naszym wydostanie ze śmiertelnego zagrożenia. Jak wcześniej wspominałem, jest dużo ciekawych przedmiotów do zebrania. Będzie to chociażby magiczny dysk, na którym będziemy się przemieszczać, flet służący niejako za teleport, kostur wypuszczający unoszące bąble, na które można wskakiwać. Nie zabraknie również jojo, lampy rozświetlającej ciemne pomieszczenia, podskakującej kuli rozbijającej kolce i wielu innych ciekawostek. Warstwa wizualna jest raczej prosta i stylizowana na modułę retro. Na wielu poziomach napotkamy dziwaczne postacie, różne przerażające zwierzęta i duchy pojawiające się znikąd. Atmosfera jest niesamowicie gęsta i głęboka, nieźle zachowują się mijane przez nas obiekty, posiadają własną unikatową fizykę, a do tego zachowują naturalnie i przekonywująco. Trafi się również filtr C R T, którego raczej nie lubię, powoduje on zbytnie rozmycie i zmniejsza czytelność plansz. Najbardziej spośród tych rzeczy wyróżnia się woda i dynamiczne oświetlenie. Widać, że ktoś się do tego przyłożył, bo jakość cieniowania, jak i ogólna animacja stoi na dość wysokim poziomie. Pomimo iż dostajemy w swoje ręce minimapę, dosyć trudno rozeznać się w mijanych levelach, łatwo jest się zgubić lub trafić do zaułku, z którego ciężko jest uciec. Gra również w żadnym stopniu nie pomaga i nie prowadzi nas za rączkę. Zmuszeni jesteśmy doświadczać wszystkiego na swojej skórze, uczyć poprzez popełniane błędy, wyciągać wnioski oraz nieźle analizować pomieszczenia.
Jeżeli chodzi o muzykę, jest ona również dziwaczna i tajemnicza jak otaczający nas świat. Czasami w oddali słychać tylko dźwięki ptactwa i dzikiej zwierzyny, niekiedy z zaskoczenia wiedzie ambient wyjęty niczym z horroru. Różne motywy starają się być minimalistyczne, ale w dobry sposób budują klimat, jednak przez większość gry słyszeć będziemy jedynie stukot naszych stóp, kapanie cieknącej wody, delikatne podmuchy wiatru i niepokojące buczenia dochodzące zza rogu. Ogólnie Animal Well nie zrobił na mnie żadnego wrażenia. Jest to zwykła platformówka z elementami logicznymi, nieco bardziej skomplikowana i stawiająca nacisk zarówno na zręczność, jak i solidne kombinowanie. Trochę przypomina tytuł z Commodore sześćdziesiąt cztery, tyle że na sterydach. Kolorystyka, jak i ścieżka dźwiękowa jest minimalistyczna. Bogatej historii czy postaci niezależnych też tutaj nie uświadczymy. Jest to typowy przykład bazowania na nostalgii, bez jakichkolwiek nowatorskich mechanik, czy co bardziej ambitniejszych pomysłów. Dobrze, że całość nie jest długa i do zaliczenia w maksymalnie pięć godzin, raczej bym tego nie polecał. Zagrałem w to tylko i wyłącznie dlatego, że trafiło do abonamentu PlayStation. Zagraniczne opinie są zdecydowanie zbyt optymistyczne, dlatego nie dajcie się na nie nabrać. Na rynku jest mnóstwo podobnych tego typu gierek, dlatego przemyślcie dwa razy, zanim to kupicie za pełną kwotę lub czekajcie na solidne promocje.